Witam na kanale AquaTanganika. W dzisiejszym vlogu chciałbym Wam zaprezentować produkty akwarystyczne firmy Aquavinci, widoczne na filmiku przede mną. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym pierwszym produktem. Jest to przedłużacz pod zastosowanie akwarystyczne. W kolejnych odcinkach będziemy mieli do dyspozycji i do oceny napowietrzacz oraz lampę LED do akwariów. Ok, przejdźmy do pierwszego produktu. Mamy tutaj bardzo ciekawe opakowanie. No właśnie, może zanim zaczniemy, powiemy parę słów o opakowaniu. Jak widzicie, nie jest to karton, nie jest to folia. Są to torebeczki z filcu. Bardzo ciekawy design, ciekawe opakowanie, niespotykane, jeżeli chodzi o produkty akwarystyczne. Uważam, że naprawdę szacun dla osoby, która wymyśliła ten sposób opakowania, ponieważ no na pewno przyciąga to oko i zwraca uwagę na to, że dany produkt jest interesujący i prawdopodobnie wysokiej półki, co za chwileczkę potwierdzimy. Ok, mamy przedłużacz. Przedłużacz akwarystyczny z przewodem 1,5 metrowym, trzema gniazdkami sieciowymi oraz dwoma gniazdkami USB. Do tego mamy włącznik oraz trzy diody sygnalizujące załączenie każdego z trzech gniazd sieciowych. Tutaj przy gnieździe USB mamy diodkę, która się świeci, kiedy te gniazda będą aktywne. Ok, możecie powiedzieć, no dobra, zwykły przedłużacz, ale jednak nie. Nie jest to zwykły przedłużacz. Jest to przedłużacz, który na swoim pokładzie, proszę bardzo, cóż on tu ma? Ma Wi-Fi. Tak więc już informuje nas o tym, że tym przedłużaczem, tymi gniazdkami USB możemy sterować za pomocą sieci Wi-Fi i dedykowanej aplikacji, którą możemy ściągnąć na iOS-a i Androida. Dodatkowo każde z gniazd, czy obciążenie wszystkich gniazd jest tutaj pod kątem obciążenia prądowego na poziomie 16 A, gniazda USB 2 A. Fajne, ciekawe, jakościowo naprawdę, naprawdę bardzo wysokie wykonanie. Boki błyszczący biały kolor, front matowy. Każdy z gniazd jest opisany. Mamy pierwsze, tutaj mamy drugie i trzecie oraz gniazdo USB. To samo wtedy możemy tutaj sobie odnieść, że mamy 1, 2 i 3. Logo Aquavinci. Za chwileczkę podłączymy sobie ten przedłużacz do sieci. Mam już zainstalowane na telefonie i tablecie aplikację do tego przedłużacza. Pokażę Wam, jak to działa i zaprezentuję faktycznie, jak załącza się i wyłącza tymi gniazdami. Ok, przejdźmy do rozpakowania tego przedłużacza.
oraz podłączenia go do prądu. Przedłużacz na samej końcówce ma jeszcze taką fajną zaślepkę. Potrzebna, niepotrzebna, nieistotne, natomiast jest coś ciekawego. Ok, w pierwszej kolejności przedłużacz możemy normalnie załączyć, jeżeli nie mamy aplikacji, czyli naciskamy, podłączamy, mamy wszystkie aktywne gniazda, gniazdo USB. Dodatkowo, jak widzicie, ponieważ mamy już go skonfigurowanego, zalogował się do sieci Wi-Fi w moim domu, czyli mamy informację, że Wi-Fi jest podłączony, przedłużacz jest podłączony do Wi-Fi. Ok, ustawimy go sobie tutaj, tak żebyście widzieli, co się z tym fantem dzieje. Natomiast włączę sobie teraz na urządzeniu obok aplikację i zaprezentuję Wam, jak ten przedłużacz działa. Aplikacja jest powiedzmy bardzo prosta, intuicyjna, czyli mamy zadeklarowany, zainstalowany i podłączony do sieci Wi-Fi przedłużacz Smart. Podłączamy go i tutaj widzicie, mamy możliwość załączenia bądź wyłączenia poszczególnych gniazd. I tak powiedzmy, tak go sobie przytrzymam. Widzieliście, w tym miejscu zgasła lampka, wyłączyłem gniazdo numer 1. Zgasła lampka druga i tak kolejne gniazda. Cóż jeszcze? Przedłużacz oczywiście jako funkcja nie tylko załączania i wyłączania ze smartfona poszczególnych gniazd, ma też możliwość programowania każdego z gniazd łącznie z gniazdami USB, tymi dwoma naraz, czasowego. Czyli w zastosowaniu akwarystycznym jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ nie potrzebujemy już kupować dodatkowych zegarów czasowych, aby powiedzmy sterować oświetleniem czy dodatkowymi urządzeniami, które mamy zainstalowane bez regulacji oczywiście w akwarium. Możemy to realizować na poszczególnych gniazdach. Tudzież ewentualnie są też urządzenia akwarystyczne dostępne z zasilaniem poprzez USB. I teraz, żeby zaprogramować dane gniazdo, wchodzimy w funkcję, wybieramy switch, czyli gniazdo numer 1. I tutaj przykładowo już zaprogramowałem sobie, tak na potrzeby tego filmu, funkcję załączenia i wyłączenia gniazda. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o programowanie? Wybieramy sobie czasowo, ustawiamy moment załączenia gniazda, ustawiamy sobie, kiedy to gniazdo ma się załączać. Tutaj w tej wersji zostało to zaprogramowane, żeby codziennie o tej określonej godzinie to gniazdo się załączało. Jak widzicie, możemy sobie tutaj wybrać przy tym konkretnym parametrze dzień załączenia bądź wyłączenia. Tu oczywiście deklarujemy, czy chcemy włączyć, czy wyłączyć to gniazdo. Co mamy? Notification, czyli możemy sobie tutaj dodać uwagę tak, żebyśmy wiedzieli, co to jest na przykład za gniazdo, do czego one służy. Czyli możemy sobie tutaj wpisać oświetlenie, napowietrzacz, falownik, cokolwiek nam się zechce. To samo, jeżeli deklarujemy wyłączenie. Analogicznie w ten sam sposób wykonujemy, ale tu mamy jakby dwie funkcje, czyli załącz, wyłącz w określonych parametrach czasowych. Natomiast jeżeli chcielibyśmy, aby nasze światło czy nasze gniazdo działało w taki sposób, że powiedzmy w godzinach porannych ma się załączyć i po około 2-3 godzinach wyłączyć i to samo ma zrobić wieczorem, to zgodnie z harmonogramem dodajemy kolejną, na przykład tą godzinę. Zaznaczamy sobie parametry, że ma to nastąpić zawsze, ma się wyłączyć i mamy tu przez 3 minuty się załącza i wyłącza i przez kolejne minuty możemy je załączyć, dodając kolejny punkt harmonogramu i je wyłączyć, na przykład jako off. Tak więc bardzo prosty w obsłudze program. Jak widzicie, częściowo jest przetłumaczony na język polski, częściowo jest niestety angielski, natomiast jest naprawdę intuicyjny i można sobie tutaj wszystko ładnie to poustawiać. Pokazuję to po prostu jako ciekawość i ciekawostkę, ponieważ fajnie to funkcjonuje, już jest przeze mnie to sprawdzone, naprawdę rewelacja. Jeżeli mamy więcej takich przedłużaczy, możemy sam ten przedłużacz również nazwać, że jest to przedłużacz numer 1. Jeżeli mamy takich przedłużaczy 3, każdy z tych przedłużaczy możemy nazwać niezależnie i mieć niezależnie dostęp i programować je poprzez sieć Wi-Fi. Jak widzicie, można również sterować tymi przedłużaczami za pomocą urządzeń zewnętrznych. Alexa, bardzo popularne na zachodzie urządzenie, Google Assistant tak samo. Tak więc możemy wydawać komendy głosowe, korzystając z tych, powiedzmy, dwóch aplikacji urządzeń i głosowo w domu wydawać komendy, aby załączyło się bądź wyłączyło dane gniazdo. Również ciekawa funkcja dostępna w aplikacji z zastosowaniem tego urządzenia. Cóż to jest za aplikacja? Już Wam pokazuję. Aplikację można w wypadku iOS-a ściągnąć, nazywa się Smart Life. Bardzo prosta, szybka w ściągnięciu. No jak widzieliście, prosta w obsłudze. Cóż mogę więcej dodać? Przedłużacz bardzo ciekawy, jakość wykonania naprawdę rewelacyjna, prosta w obsłudze, analogowa bądź za pomocą aplikacji mobilna. Cena, bo to na pewno zapytacie. Przedłużacz jest dostępny na polskiej stronie firmy Aquavinci. Pod filmem będziecie mieli link z dostępem odnośnikiem do tej strony. Ten przedłużacz można nabyć za 100 zł. Czy to jest dużo, czy mało? Uważam, że jeżeli patrzymy na przedłużacz i na jego możliwości, To jest mało, ponieważ eliminujemy w tym wypadku 3, a nawet 4 zegary czasowe, które możemy wysterować w pełni, a także zarządzać nimi zdalnie. Tak więc naprawdę ciekawa opcja. Polecam w zastosowaniu akwarystycznym. Być może można by było to zastosować jeszcze do różnych innych funkcji w domu, ogrodzie czy też w warsztacie. Natomiast patrząc pod kątem produktowym, naprawdę warty uwagi, warty zakupu. Zapraszam na stronę Aquavinci. Możecie nabyć taki przedłużacz. Natomiast w kolejnych filmach omówimy kolejne dwa produkty, które dostępne są na tej stronie. Dodatkowo Aquavinci na swojej stronie ma jeszcze w swojej ofercie grzałeczkę akwarystyczną. Tak więc mam nadzieję, że niebawem uda mi się również tą grzałkę Wam zaprezentować, przetestować, pochwalić się efektami, jakie zaobserwowałem, stosując tą grzałkę. Naprawdę ciekawe produkty oferuje ta firma, tak więc zapraszam do oglądania moich filmów, do polubienia, zasubskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia następnym razem.